Jeśli prowadzisz biznes i nie potrafisz odpoczywać, chcę Ci uświadomić, jak brak odpoczynku jest podwójnie niebezpieczny. Pierwszy poziom niebezpieczeństwa jest oczywisty. Jeżeli Ty nie powiesz stop, w pewnym momencie Twoje ciało to zrobi. Ale drugi poziom jest już mniej oczywisty, rzadziej dostrzegany, a wiąże się on z poczuciem własnej wartości, z pewnością siebie i z tym, jak traktują Cię inni. I teraz uwaga, jeżeli po skończonym projekcie, po pracy obiecałaś sobie, że pójdziesz na krótki spacer albo że napijesz się spokojnie herbaty i ktoś, ktokolwiek przerywa, może to być klient, który dzwoni i mówi: hej, możesz zrobić dla mnie jeszcze to i to, zajmie Ci to tylko dziesięć minut. Może to być partner, który mówi: właśnie jadę samochodem, nie mam co robić, porozmawiasz ze mną przez chwilę? Jeżeli stawiasz siebie na ostatnim miejscu, jeżeli rzucasz siebie, porzucasz swoje plany, swój odpoczynek, swój czas dla kogoś, dajesz jasny sygnał, że jesteś osobą, w którą nie warto inwestować, bo sama w siebie nie inwestujesz, bo sama siebie nie szanujesz. Twój odpoczynek to jest czas dla Ciebie i jest to czas święty. Dlatego zachęcam Cię do tego, żeby popatrzeć na odpoczynek jak na bardzo ważną część pracy. Jeżeli jesteś jedną z tych osób, które są w ciągłym ruchu, nie potrafią się zatrzymać i myślą tylko o tym, żeby działać, pomyśl w ten sposób, że jest to część pracy. Oszukaj swój logiczny umysł. Halo, halo, ja muszę odpocząć, bo dzięki temu będę jeszcze lepiej pracować. Tak mu to na razie wytłumacz i postaw siebie na pierwszym miejscu. Swoje potrzeby, swoje plany. W ten sposób nie tylko będziesz się czuła lepiej i Twoje ciało będzie Ci wdzięczne, ale przede wszystkim zaczniesz krok po kroku budować swoją pewność siebie, swoje poczucie własnej wartości, bo będziesz pewna, że sama na sobie możesz polegać, że jak sama sobie coś obiecałaś, to tak będzie. Jeśli to z Tobą rezonuje, zaobserwuj mój profil po więcej takich treści.